Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka w challenge'u przedświątecznym. Słuchajcie, dzisiaj przed nami misja. Kto ochroni swojego piernika, wygrywa. Ale jeszcze nie wiem co, bo ogólnie to Dawid ustala nam zadania, jakieś utrudnienia, a cel jest jeden. Nasz piernik musi przetrwać. Znaczy każdy będzie miał swojego piernika. Pamiętacie odcinek może z jajkiem albo z chipsem? Było już coś w tym stylu, więc teraz w atmosferze świątecznej będziemy chronić swoje pierniki. No i mam nadzieję, że nam się uda. Mamy różne pierniki w naszym słoju świątecznym, ale tutaj są tak, i jakieś dzwoneczki, i jakieś, nie wiem co to nawet jest, i chatki, no i są te piernikowe ludziki, tylko że mamy też takie osobne opakowanie i ja nie wiem, czy wyjmiemy sobie po prostu stąd te ludziczki nasze, czy z tego opakowania. No i te ludziki muszą przetrwać, mimo utrudnień, mimo jakichś zadań, mimo, ja nie wiem co tam będzie w sumie, bo podejrzewam, że łatwo nie będzie, ale musimy je chronić, muszą przetrwać, słuchajcie. Dobra, więc wybieramy po jednym pierniczku. Ja biorę tego, oczywiście pierniczkowym takim ludziku.
Ja biorę tego. Ja też biorę.
I teraz jako pierwsze w ogóle co musimy zrobić, to musimy nadać im imiona. Więc każdy myśli...
Okej, ja...
A mogę coś powiedzieć? Może nie imiona, najpierw udekorujcie, bo może dekoracja
No.
O!
wam pomoże w imieniu.
Moja ty macie Kasia.
Kasia? No dobra, słuchajcie, więc...
A moja Basia.
A no mój będzie, nie wiem, Grinchuś, niech będzie mój. I teraz bierzemy się za dekorowanie. No a potem będą te twoje zadania, tak? Do dekoracji użyjemy takich pisaczków i Dawid kupił nam tutaj dosłownie wszystkie kolory. Są czerwone, zielone, niebieskie, nawet jest fioletowy, słuchajcie. Czarny, no i biały. No i zaraz zobaczymy, no bo ja widzę, że tutaj dzieciaków pierniki są dziewczynami. Mój jest tylko grinchusiowy, więc u mnie na pewno pójdzie zielony. Wstawiłam wodę, żeby rozgrzać trochę te pisaki, bo na razie są twarde, tylko pytanie dla naszego kamerzysty. Co my wygramy, jeżeli nasze pierniki ochronimy? Jeżeli one zostaną.
Przyjdzie do was Mikołaj.
Mikołaj do nas przyjdzie, ale on i tak do nas przyjdzie, bo jesteśmy grzeczni.
Nie przyjdzie, nie przyjdzie, nie przyjdzie, nie przyjdzie.
Przyjdzie, musisz jakąś nagrodę nam dać po tym challenge'u. No weź. Jeżeli ochronimy, to zamawiasz nam dzisiaj magnesy. A jakie, to ja wam potem pokażę.
Nie. O, tak.
Tak?
Tak, ja.
Umowa?
To jest taka fajna.
A jak przegracie, to będzie kara.
No nie, no to nie wygramy nic.
Nie, to będzie kara. Jak ma być nagroda, to musi być kara, zawsze tak jest.
No nie.
Nie.
No dobra, no ja się zgadzam na to, żeby było sprawiedliwie.
Tak? Jak nagroda, to i kara?
Nie.
Teraz tak pomyślałem, że na dobrą sprawę mam nagrodę i mam ją w samochodzie. Zakupiłem ostatnio w Action, więc pokażę wam w międzyczasie. Ale możemy zagrać tak, ale będzie też kara.
Pasuje wam?
Ale to czyli nie dostaniemy magnesów, tak?
Nie, magnesy, dostaniecie tą nagrodę od razu po zakończeniu odcinka. Od razu dostajecie.
No to jest fajna nagroda jakaś.
Fajna nagroda.
No dobra.
Chyba z tych nagród bardziej by się cieszyły dzieci, no ale...
Ale ja i tak chcę magnesy.
Nie, nie, nie. Albo to, albo w ogóle.
Ale magnesy musi tam powiedz Mikołajowi, żeby mi tu pod choinkę, nie?
No dobra, dobra. Okej. Czy pasuje, Oliwka? Tak? Nagroda i kara. Nie będzie straszna ta kara, ale nagroda będzie fajna.
Ale tylko nie jaja na.
Dlaczego Oliwka powiedziała o tym jajku? Dlatego, że ja miałam taką karę. Nie dosyć, że rozwalił mi Dawid jajko na głowie, to jeszcze posypał mąką.
Ciasto robiłem.
To było najgorsze po prostu ever, co może być. Jak ja chyba myłam głowę wtedy, nie wiem, 4-5 razy. I tak zostało mi tam jakieś bobki. Dobra, zaraz zaczynamy, bo mazaki są już mięciutkie.
Buongiorno.
Pisaki są gotowe i zaczynamy. Imiona są, teraz dekoracja.
Ale ładny masz talerzyk.
No i, no ja wiem, że mam taki świąteczny misiowy.
Daj nam już.
No i potem najgorsze przed nami, czyli zadania.
No dobrze, to teraz ja wam powiem ciekawostkę, bo tego nie wiedzieliście. Będziecie na ślepo ładować. <laughs> Wybierać sobie po dwa mazaki.
Nie!
O matko, to jest taki 3 marker challenge na to jest normalnie jak 3 marker challenge, ale piernikowy.
Tak, tak.
Dobra.
Poproszę o paskę.
O basket zamkniemy oczy, nie będziemy podglądać.
Nie, poproszę o paskę.
Oliwka, dawaj, bo gdzieś u ciebie są.
Ja chcę mi...
Kto jest pierwszy?
Ja!
Kamień, papier, nożyce.
Kamień, papier, kamień, papier.
<laughs> No, 3, 4.
Kamień, papier, nożyce.
Ja przegrałam.
Kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce.
Nie, nie ma, oszukaństwo to było. No jeszcze raz, Stasiu, no.
Kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce.
No ale ty jesteś drugi.
To kto pierwszy?
Ty drugi, a ja ostatnia.
No dobra, okej.
No, Oliwia opaska i dawaj.
Ja nie chcę opaska.
Poczekaj, proszę opaska. Poczekaj, Stasiu, nie dotykaj, nie dotykaj, Stasiu. Rozsypujemy. Rozsyp, pozamieszaj, pomieszaj. Weź tej pierniczka, żeby się nie uszkodził. No dobrze, Oliwka, wybieraj dwa mazaczki. Rączka do przodu.
Dobra, ten.
No.
Mam niebieski? I nie. Nie mam. Mam?
Dobra, to są twoje, możesz zerknąć.
No nie, nie.
Teraz Stasiu, proszę.
Odsuniemy też pierniczka. No załóż, Stasiu, na główkę.
Nie będę miała aż.
Żebyś nie widział. Poczekaj, pomieszamy. Teraz ty. No i drugi wybierz.
O nie.
O nie!
Okej.
No i w sumie ja zostałam bez maski, bo mam zielonego i jakbym miała tego białego, to by było mega, mega fajnie, ale dobrze, że mam
Chcesz się zamienić?
Nie ma zamian, nie ma zamian.
zielonego. Nie ma zamian i dawajcie.
Albo czerwony.
Stasiu, ale ci powiem, że chyba najlepiej na tym wyszedłeś.
Dawajcie, robimy szybko!
Let's go!
Daria, widzę tutaj na stole twój pot.
No.
Tak się pocisz w tej pracy?
Tak, jasne, jasne.
Tak się stresujesz?
Tak.
Jak się stresujesz?
Ej, ja już zrobiłam.
<laughs>
Mój Grinchuś jest już gotowy i wyszedł naprawdę moim zdaniem bardzo fajnie.
A czemu nie ma twarzy zielonej, Grinch?
No jak nie ma, bo to jest piernikowy Grinch.
No, ale Grinch musi mieć coś zielonego na twarzy.
Nie, on mi się taki podoba.
A co, ma beret jakiś?
No ma czapeczkę taką miękką i fajną. Aaaa! Przez ciebie! Przez ciebie to je zostaw!
Palę ci się.
Jezus, no zechlał mi już. Dawid, idź stąd, nie stresuj mnie, no. Dobra, uratowałam.
A ty, Stasiu, jak? Pięknie.
Stasiu ma piękny ten fioletowy z białym.
No nie, a mi nie mogę zrobić Asi.
To teraz w ogóle będziemy musieli poczekać, jak te nasze pierniki zastygną, bo sami widzieliście, że jak tylko się dotknie do nich, to od razu się, wiecie, wszystko paprze.
A mogę dotknąć?
Nie, nie możesz. No bo jak mamy je potem chronić, nosić je w ręku albo nie wiem w czymś, no to one muszą zaschnąć, bo tak to będzie lipa już na starcie.
Przesuwałem, przyznaję się, rozmazałem troszeczkę.
Dawid,
Może lizanie trochę.
to od razu ty nam tutaj wszystko zepsujesz. Nie, Stasiek, nie paluchem, nie paluchem.
No dobra, dobra. To mamy tak. To jest Dari, to jest Stasia, a to jest Oliwki.
Grinchuś, Grinchuś.
Twój Stasiu wygląda, jakby był zdenerwowany, że w ogóle uczestniczę w tym.
No.
Że to teraz będzie wyglądało tak, że będę z wami grał kamień, papier, nożyce i ten, kto przegra, temu przerabiam.
Okej, ale to każdy z każdym?
Okej. Tak.
Każdy ma... O matko, dobra, no to...
Dobra, ja wygram.
3, 4. 3, 4. Dziękuję.
I co? Teraz mój Grinchuś będzie zepsuty?
3, 4. Wygrałeś. 3, 4. 3, 4. Wygrałem. To tylko Stasia nie przerabiam.
Ale to ty nasze zepsujesz, jak mój jest taki
Leciutko, bo przerabiam.
Nie!
ładny.
Leciutko, bo przerabiam.
Mój Maciuś biedny.
Ej, nasze będą Oliwia masakra jakaś, no.
Proszę. I teraz tak, o, pyk.
No pyk, ale to dla mnie? Fioletowy? Nie, no co ty, Mona, co ty mu zrobiłeś? Co to jest za kleks fioletowy? Taki ładny był.
Kulfona takiego ma.
No sam jesteś kulfon. No nie.
Ładny kulfon. Ładny kulfon.
Mój jest ładny, bo zrobię...
No twój Stasiek najpiękniejszy
A
No sobie...
zostanie.
tutaj nie wiadomo, co to narobić.
Nie, no co ty za boba tu zrobiłeś u mnie?
A dzięki, robi mi twarz.
Nie, no ja to wyszłam na tym najgorzej, słuchajcie. No zobaczcie Grinchusia. Jakby się zwymiotował na fioletowo.
Normalnie clown!
<laughs> Normalnie.
No, clown!
No nie, co ty mu zrobiłeś?
Ej!
On wygląda jak nosacz teraz!
Ej, stop, stop!
Jak nosacz normalnie!
Co tam jest, Stasiu?
A normalnie. Oliwi, pilnicy wygląda jak horror w Robloxie, takie jak ta lalka.
Jak horror w Robloxie?
To jest Maciuś.
Jak lalka ta, co nas goniła.
Może tak.
Ej, to jest Maciuś.
Nie, no mi nosacza zrobił ludzie.
To jest nosacz, a to Maciuś.
Ja nie chcę nosacza, ja chcę Grinchusia.
Dobra, słuchajcie. Teraz wygląda sprawa tak. Włączam stoper i macie 3 minuty.
Poczekaj, Stasiu, nie ruszamy się, nie ruszamy pierniczków. Nie ruszamy. Macie 3 minuty na to, żeby przemyśleć, w czym zabezpieczycie swoje pierniki.
No ale to mogą być na przykład dwie rzeczy?
Nie.
Jedna rzecz?
Znaczy, nie może być tak, że weźmiesz saszetkę do tego papier ręcznikowy i wciśniesz to.
A no właśnie, ja tak myślałam.
A to nie. To może być jedna rzecz.
To
Jedna rzecz.
Jedna tylko rzecz.
ja wiem jaką.
No dobra.
Jedna rzecz. Czas, start.
A my mamy iść?
No tak, musicie iść. A ty na co czekasz?
Ja myślę, bo trzy...
A ty myślisz, że masz to masz w ręku i ci wystarczy.
Nie, ja myślę, dlatego że to jest kleiste, my musimy to zaraz włożyć.
No nie, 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 musimy poczekać chwilkę, jak ostygnie, więc dlatego macie te 3 minuty. No tutaj piszę ładnie, że one...
Ile to zastyga?
Czekaj. Czysty skład, szybko zastyga, 1 minuta gorącej wodzie, żeby rozpuścić.
Poczekajcie, bo to ja...
Cukier, olej, lalalala.
Dobra, ja wiem chyba.
Już masz?
Tak. Jak walniesz, to mi nic nie zrobisz.
A wiesz? No dobrze, a wiesz o tym, że będziesz miał bardzo duży problem w challenge'ach z tym pudełeczkiem?
Dlaczego?
Bo będziesz musiała to trzymać na łyżeczce. Mały update.
Słuchajcie, tak, bo wystąpiły komplikacje w naszym challenge'u. Stasiu powiedział, że nie nagrywa z nami, bo boli go ucho, boli go ręka, boli go noga i wszystko po prostu, więc jakby wracamy do tego, co było i ja się challenge'uję z Oliwką tak, jak było z jajkiem i jak było z chipsem, bo w sumie chipsa swojego Stasiek to zjadł już na początku takiego challenge'u, więc ja wam pokazuję, co znalazłam. Znalazłam pojemniczki i wzięłam sobie najmniejszy, a Oliwka znalazła kulę. No i co?
Dlatego, że mama, ciekawe jak ty to w łyżce będziesz trzymać.
Teraz mamy wpakować, no? A no jakoś będę trzymać. Poczekaj, tu. Mój pierniczek już sobie tutaj leży bezpiecznie, oliwki w kuli. No i co dalej? Co teraz?
Co teraz?
Tak.
No to teraz będziecie musieli wylosować w kole fortuny, ile razy macie tym pudełkiem podrzucić.
Tak. Tak. O matko bosko. No dobra, to na telefonie.
No mi się nic chyba nie stanie.
Tak. Pierwsze, co będziecie mieli do losowania, to będzie czy wysoko, czy ma być nisko.
Dobra. Tutaj?
Tak.
Okej. I co?
Nisko?
Będzie pisało.
Nisko.
Nisko ty masz.
Nisko, dobra, to git. Oliwia, Oliwia, oby wysoko.
Wysoko.
Uuu, dobra, i teraz ile razy, tak?
Teraz będzie losowanie, czy na nogach, na siedząco, czy na kolanach.
Co? I o co chodzi? Jak na kolanach?
Na siedząco nisko.
Okej, na siedząco nisko. I Oliwia?
Na siedząco wysoko. Teraz losujecie, ile razy... O, aż ja zalosowałem. Ile razy możecie złapać pudełko.
Jak złapać?
Może rzucić.
Jak złapać?
Złapać, złapać.
Czyli o co? O matko, czyli my go mamy na podłogę?
Możesz złapać 6 razy.
No, dobra.
Dobra.
Ej, ja czuję, że te pierniki nie przeżyją. Jak...
Możesz złapać 6 razy. Teraz losujemy, ile razy możecie podrzucić.
Musimy, a nie możemy.
Musicie.
Nie!
Ile razy masz?
6.
6. 6 podrzucić i 6 złapać, więc u mnie idealnie nie spadnie na podłogę.
6 na 6. Tak.
Teraz Oliwka. Dobra, czyli mój piernik przeżyje.
10.
10.
I ty masz wysoko!
I 6 złapać.
O! <laughs>
Czyli 6 razy możesz złapać, a 4 musi spaść na podłogę. OMG, to jest złe. To...
Chcesz jeszcze raz zalosować, żeby było trochę...
Ja chcę, ja
Nie, nie, nie chcę, nie ma, nie
Nie,
chcę.
ma, nie ma, nie ma.
nie, mama może tylko dołączyć.
Dobra, więc słuchajcie, ja już mogę swój rzuty robić, tak?
No.
6 rzutów.
To poczekaj, Oliwka, odsuń się na chwilkę, niech mama usiądzie na środku kanapy. Dobra. No.
Raz, dwa, trzy,
To nie jest nisko, to jest bardzo nisko. Nisko to musi być ponad twoją głowę chociaż. Raz, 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 dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
cztery. To nie jest nisko! To nie jest nisko, to jest wysoko! Już? Tak. Przeżył! Żyje Grinchuś!
Teraz ty, Oliwka. Ty masz wysoko za to. Muszę się trochę oddalić od ciebie, no.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
I teraz musi spaść.
Teraz musimy spaść. I teraz pokombinuj. Możesz trochę uszykiwać. Może spaść na kanapę, nie musi na podłogę. Pomyśl.
Ej, tam się coś klekocze!
No.
No, rzucaj, rzucaj.
Tam się coś klekocze już!
Ale że wysoko też? Ile?
No, no.
4 razy.
No rzucaj, rzucaj.
2,
Ciekawe, czego nie ma ręki, nogi.
3.
4.
Nie, tam się na bank już coś zepsuło. Oh my god, Oliwia!
Ale jeszcze żyje, tylko nogi nie ma. Tylko nogi nie ma.
A mogę ją zjeść?
Nie! Jak możesz zjeść nogę piernika?
Czyli...
Ej, mogę ją podczepić!
No właśnie możesz.
Ej, to tylko mój Grinchuś przetrwał na razie.
Jeżeli pęknie na pół, no to wiadomo, to zepsute.
To zepsuty już.
Ale jak odpadła noga, to jeszcze może jechać do lekarza.
Stasiek, Oliwce noga odpadła.
Jedzie do lekarza.
Oliwka tutaj poprawiła i ma profesjonalny piernikowy szpital. I zobaczcie, jaki plaster. Mój Grinchuś cały. Stasiek <laughs> sprawdził dla pewności, czy jego też jest cały. Ale teraz, słuchajcie, szykuje nam się coś gorszego. Słuchajcie, ja poprawiłam trochę tego naszego chorego piernika i teraz Dawid powiedział, że będą okrążenia wokół stołu. Tylko że ja jeszcze nie wiem, czy my będziemy robić te okrążenia trzymając te nasze pierniki w pojemnikach, czy będziemy musieli je wyjąć. No i te okrążenia w ogóle mają być tak, jak było z jajkiem chyba, albo też z chipsami, że mamy łyżkę trzymać i te pierniki mają być na łyżce, więc dla mnie to jest turbo trudne zadanie. Jeżeli mój piernik spadnie z takiej wysokości, jak ja stoję, to na bank też nie będzie miał albo ręki, albo nogi, albo nawet głowy. No a potem to, co wymyślił Dawid na Koniec, to już jest hardcore.
A jak cię będzie na pół, to Pada.
Jeżeli jakiś piernik przetrwa do ostatniego zadania challenge'owego, to już jest po nim. I ja wam to mówię normalnie oficjalnie.
A nagroda jest fajna.
Szykuje się koło fortuny i ilość okrążeń, które musimy zrobić z naszym piernikiem wokół stołu. Tylko nie pisz 50. No proszę cię, nie pisz tyle. Błagam cię, Dawid.
Albo 100.
Normalnie tak do 10 albo 15 chociaż.
Do 20 może.
Co on tam klika? Co on tam wyklikuje? Co on tam wyklikuje, słuchajcie. Oliwka, a pamiętasz jak...
A wiecie, że ja wypróbowywałam, czy mi się to trzyma?
Tak?
W buzi?
Ej, a pamiętasz jak robiliśmy challenge z jajkiem i ta Irenka?
Tak, pamiętam. Tak.
Czy jak ona miała? Nie, Irenka była moja, a twoja jak się nazywała?
Dobra. Kto pierwszy losuje?
Ja!
Ja!
Najpierw może przeczytam, jakie mogą być utrudnienia.
Tak.
No to tak, 5 okrążeń, 2 skoki.
O Boże.
2 okrążenia z zamkniętymi oczami z pomocą, 7 okrążeń bardzo szybko, 4 okrążenia na jednej nodze.
<laughs> O Boziu, to będzie... Dobra, i ja chciałam tylko powiedzieć, że ja muszę losować pierwsza, dlatego że Oliwki piernik jeszcze się leczy.
5 okrążeń i 2 skoki.
To nie ma tragedii, nie ma tragedii, słuchajcie. I na łyżce? Na łyżce?
Poczekaj. No z łyżką, no tak.
Kaplica. Kaplica.
5 okrążeń i 2 skoki.
Czyli to samo mamy.
Porówno.
Mamy wyrównane szanse, ale Oliwki piernik już jest uszkodzony.
Boże, Daria, to wyjmij go z pojemnika.
Mamy...
A ja?
Ja myślałam, że...
Też musisz wyjąć z pojemnika. Ja sobie żartowałem wcześniej, bo mówię do Oliwki, przyszła z takim dużym pojemnikiem.
A, to!
Mówię, a jak ty będziesz to na łyżeczce trzymała?
A ja myślałam, że one będą mogły być w tych pojemnikach.
A gilu, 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 gilu. A gilu, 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 gilu.
No Dawid!
Oliwka, musisz odejść. Dosuń krzesełeczko. No dobrze, 5 okrążeń, w czym 2 skoki to znaczy, że całe okrążenie jest skokami.
No nie, nie, tylko dwa skoki. Nie oszukuj.
Czyli okrążenie, 2 skoki, okrążenie, 2 skoki.
Nie! Dwa skoki na 5 okrążeń. Dawid, nie chcę, żebym się zdenerwowała. Dwa skoki to są dwa skoki, a nie 500 skoków, bo...
No nie sprecyzowałem, no niby nie.
Nie, dwa skoki. Zaczynam.
Szybciej, szybciej! Na wakacjach nie jesteś. 1, 2. Nie oderwałeś nóg, to nie był skok. Dobrze, ładnie. A czemu masz zamknięte oczy?
Proszę się na piernika.
Aha. 3. A gili, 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 gili. No dawaj, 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 4.
Mnie w głowie kręci.
No i teraz ale taki porządny skok na koniec.
No zostaw!
Oliwka! Oliwka!
Bo ci go zepsuję.
No, gdzie rozpoczynasz? Tu? Ej, no ale idziemy, idziemy, nie spacerujemy.
Ej, ja byłam szybciej!
Raz.
Ej, ja nie utrzymałam łyżki!
No boli mnie.
Nie trzymałam!
Ale ją może troszeczkę boleć przez aparat, to masz ułatwienie łatwe. Ułatwienie łatwe, dwa.
Czy ona nie dotyka ten?
Oliwka troszeczkę szybciej i nie zapomnij o dwóch skokach. Trzy. Trzy.
Nie. Było?
Oderwała nogi, oderwała. To tak cię oszukała, oderwała. No śmigaj.
Oderwałam.
Oderwała nóżki, bo widziałem.
Oszukaństwo!
Trzy.
Cztery. No ostatnie dawaj. I skok musi być.
Ale musi być dobry skok, bo ja miałam taki dobry na koniec.
No. Nie, to nie był skok.
O nie, nie, nie.
To nie był skok.
Mama też tak
Nie,
Nie, ja
zrobiła.
nie, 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 dawaj, dawaj.
skaczę wyżej.
Ale przeżyła.
<laughs> O Boże, przeżył.
Przeżyła, Boże.
Ale mu nogę dobrze skleiliście, aż mu wisi tu jakiś farfloclek. I teraz, tak jak wam mówiłam, nasze pierniki czeka najgorsze. Dawid wymyślił coś takiego, że położymy te pierniki na stole, w dowolnym miejscu przykryjemy je ręcznikiem, a on będzie w nie uderzał tuczkiem od schabów.
Znaczy i tak, po pierwsze, ja nie będę wiedział, gdzie go kładziecie.
Jedno uderzenie. Tak, jedno uderzenie i jeżeli trafi akurat w naszego piernika, no to nie oszukujmy się, Grinchuś ani Maciuś, bo jednak to jest Maciuś, tego nie przeżyją. Więc trzymajcie kciuki za naszych chłopaków. Słuchajcie, właśnie.
A ja chcę widzieć, ja chcę widzieć!
Idź, idź.
Ale zaraz, bo my to musimy na stole i przykryć ręcznikiem.
Tak.
No tak.
Tak.
Tylko tak zrobić, żeby nie było widać, gdzie on jest.
Idź.
Dobra, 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 no to sio. Dobra, Oliwka, ty musisz na stole położyć i przykryć go ręcznikiem.
Ale ja chcę podręcznikiem, normalnie.
No ale to musisz go jakoś pozaginać, tak żeby nie było widać, że wiesz, że on, a tu narzędzie zbrodni, słuchajcie.
Ale wiem.
Boże, kochany, to się nie uda, Oliwia, to się nie uda. Tak musisz to jakoś... O, da, jeszcze nie, jeszcze nie.
Idź, idź.
Poczekajcie. No dobra, Oliwka, weź już po swojemu jakoś.
Dobra.
Dobra, dla mnie jest naprawdę git.
Dobra. Idź, tata. Chodź.
I teraz się dowiemy, czy Maciuś przeżyje.
I raz, i raz, i raz, i raz.
Czy Maciuś przeżyje to starcie? Czy Maciuś przeżyje? Maciuś, trzymamy za ciebie kciuki, Maciuś!
Boże, się przestraszyłam!
Jest! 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 Idź! Nie podglądaj.
Boże, żeby mój Grinchuś też przeżył! Ja tak bardzo chcę, żeby on przeżył, słuchajcie. Poczekaj. Nie wiem, nie wiem gdzie. Nie, nie, bo też jest specjalnie. Dobra. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie.
A jak będzie remis, to co wtedy?
Jak będzie remis, to mamy nagrodę na pół. Dawid, jeszcze nie.
Skacz.
Jeszcze nie.
Tata nie patrzy.
Dobra, poczekajcie, ja tu zrobię takie coś. O. Boże, jak ja się stresuję, jak ja się stresuję, no. Jak ja się stresuję, ludzie.
Wiesz, jak ja się... Mnie boli, no, bolą nogi, bo ja skoczyłam.
<laughs> A ty się tak wydarłaś strasznie.
No.
Poczekajcie, bo ja tutaj naprawdę muszę wykombinować. Nie, Oliwka, już nie ruszaj mi.
Tato, go!
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Dobra, już!
Dobra, co będzie, to będzie.
Tato!
Słuchajcie, co będzie, to będzie.
Tato!
Ja tu stoję sobie. Nie! Przeżył! Zechlałeś stół, ty żulu dziadu wstrętny! Zechlał stół!
O!
Stół zechlałeś, człowieku! Musiałeś tak mocno? No.
Gdzież młotek?
Ja pierdykam, no dziury w stole porobił. Na pewno śliną zejdą te dziury, na pewno zejdą śliną te dziury, Dawid. Brawo! Zobaczcie, jakie piękne mamy. Nigdy nie zapomnimy tego challenge'u. Prawda, Oliwka? Najważniejsze, że Grinchuś i Maciuś przeżyli.
To co, dogrywka?
Jak myślisz?
No to jedna wygrana.
Nie, chcemy nagrodę.
Nie no, jedna osoba wygrana.
Jaką masz dogrywkę znowu?
Nie!
Dogrywkę jaką mam? Kamień, papier, nożyce.
No.
Najpierw. Kto przegrywa? Tego... A bo mam pomysł! Szybka dogrywka. Rzucamy pierniki przez okno i który prosiaczek nas złapie piernika, ten przegrywa. Którego pierwszego zje?
No ale nie, no ona nie może zjeść piernika z lukrem.
No nie, no nie możesz. No jakaś dogrywka.
No to kamień, papier, nożyce po prostu o nagrodę.
Nie!
Dawaj, Oliwka, która dostaje nagrodę?
No.
Papier, kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce.
Do trzech.
Uuu, Grinchuś, Grinchuś.
Nie było do trzech, prawda? Do trzech. Do trzech miało być. Do trzech.
Nie było, że do trzech.
Do trzech, do trzech, do trzech.
Papier, kamień, nożyce.
Dwa, Grinchuś.
No graj, graj.
2, 1.
Papier, kamień, nożyce.
Co jest grane?
2, 2. Papier, kamień, nożyce.
Wygrała!
Nie wiem, jak to się stało, słuchajcie, prowadziłam, ale no przegrałam, ale i tak wygrałam, bo Grinchuś został ocalony do samego końca. Nic mu się nie stało, ale brawa wielkie dla Oliwki i dla Maciusia, bo mimo to, że twój stracił nogę, to on się tak dzielnie trzymał, kobitorze, naprawdę.
Diriba, diriba. Maciuś?
Gratulacje, teraz będzie dla ciebie nagroda, zasłużona jak najbardziej. Oni razem mają
To ze mną jeszcze kamień, papier, nożyce? No do jednego.
nagrodę.
Tak dla...
Ale...
No dawaj, Stasiu. 3, 4. No nie no, musisz pokazać do przodu, normalnie graj.
No ale on zrobił!
Zrobił kamień.
3, 3, 4.
No zrobił kamień!
Kamień ma, przegrałeś, przegrałeś! Który będzie Stasia, który będzie Oliwki? Który będzie Stasia, który Oliwki? Może niech lekarz wybierze.
Podoba się nagroda, bo żadna...
Nie, to będą wspólne.
No tak, ale którego składacie? Który kogo składa?
Ale nagroda się podoba, bo nie ma reakcji.
Ja chcę niebieskie.
No chyba się podoba, co? Ja bym wybrała też tego.
Niebieskiego. Niebieskiego.
Oj, ty dziadu wstrętny!
Najpierw składamy tego. No.
Teraz tobie trzeba jakiś challenge. Wymyślcie mu jakiś świąteczny challenge.
Ja nie mogę, ja nie mogę.
Wymyślcie mu jakiś świąteczny challenge. I ja już tak na koniec odcinka challenge'owego, który mam nadzieję, że wam się podobał. No my, słuchajcie, bawiliśmy się z naszymi pierniczkami świetnie. I ja powiem wam, że mój Grinchuś naprawdę bardzo mi się podoba. Oprócz tego, że ma tego obrzydliwego nochala, to ja sobie teraz otwieram paczuszkę już tak na pożegnanie. Daria i Oliwka. I co my tutaj mamy? No i od kogo przede wszystkim? Co tutaj jest grane w środku? Dobra, tu będzie chyba list. Ojojoj, ile tutaj jest napisane. Hej, Daria i Oliwka, mam na imię Natalia i mam 9 lat. Mój ulubiony kolor to fioletowy i pomarańczowy chyba. Taki jest kolorek, zobaczcie, o, taki, taki, albo żółty. Lubię śpiewać i rysować. Mam 3 jamniki. Oliwka, ty uwielbiasz jamniki.
Ja uwielbiam, ja też chciałam.
9 królików. Moim marzeniem jest się z tobą spotkać.
Ile?
9 królików. O, wow! Lista youtuberów mamy tutaj. Darlivka, Wiki Świat, Hajhania, Oliwka Drobuszewska, Frizi Wersow i ekipa. Pomysły na odcinki, bardzo dziękujemy. Na pewno któryś wykorzystamy. No i niespodzianki są też. O matko, zobaczcie, jaki fajny długopis. Wiecie, że ja miałam identyczny, jak chodziłam do szkoły, serio.
Dawaj jakieś.
Brokatowe. Koniczek!
O!
Piękny! Masz 9, Oliwka, nie będziemy otwierać może po kolei. Z trójki chyba coś wypadło, więc bardzo możliwe, że ja już coś pokazałam. Mamy tutaj jeszcze jakąś papuszkę, zobaczcie, jaka mega słodka w ogóle. Tutaj mamy coś z plasteliny robione.
Ładne karteczki.
O, pokaż, pokaż, Oliwka w 9 znalazła karteczki, takie samo przylepne. Dobra, to masz tego bobka. <gasps> Co tu ja widzę?
Mam Moji Popsy.
Stitchuś, jaki piękny!
Mam Moji Popsy.
Moji Popsiki?
Moji Popsy.
Dobra. Oliwka znalazła Moji Popsy i otwiera coś dalej, a ja otworzę sobie to. Co to jest? To jest jakiś mazak też, ale śliczny, różowy.
A ja niebieski.
Bransoletkę znalazłam, zobaczcie, to będzie dla Oliwki, bo jest O. I tutaj jest kolejna taka śliczna z motylkiem. O, i tutaj ja jeszcze mam dwójeczkę.
A co to jest?
Bo jest takie na górze jeszcze.
Jaćka by powiedziała poni, poni. Zobaczcie, jaki śliczny. Ej, no ja też mam takiego, tylko różowego znalazłam.
A co on to? Stempelek!
Oliwka dopatrzyła się, że tutaj na górze są stempelki w tym. Ja, zobaczcie, mam tutaj jeszcze coś takiego pięknego. I ja już widzę, że tu jest hit.
O, taki.
Zobaczcie tylko, co to za puszinka piękna z donatkami. Natalka, bardzo dziękujemy. Wysyłamy oczywiście serducho i pozdrawiamy z całego serduszka.
Ale jest jeszcze mam tu.
Dawaj, dawaj. Co to jest? I jeszcze więcej pomysłów na odcinki. 24 godziny na biurku, 24 godziny w szafie i 24 godziny jako Hello Kitty. Zachowuję te pomysły i mam nadzieję, że któryś uda mi się zrealizować. Więc jeszcze raz dziękujemy, wysyłamy wspólne serducho i dla Ciebie, Natalka, i dla wszystkich oglądających. Serdecznie Was pozdrawiamy już coraz bliżej do świąt. No i co, widzimy się?
Jeszcze chyba 5 dni?
Bardzo mało, bardzo mało już i widzimy się w kolejnym odcinku. I jeszcze takie szybkie. Choinko ma, choinko ma, tak piękne masz gałązki.
Choinko ma, tak piękne masz gałązki.
Papatki!